Według wielu przepowiedni Polska jest narodem wybranym przez Boga, z którego wyjdzie iskra, która zmieni cały świat. Te proroctwa jednak są bardziej tajemnicze niż możemy przypuszczać i odnoszą się do naprawdę niesamowitych rzeczy. Są powiązane ściśle z Krakowem, gdzie pewien włoski duchowny żyjący w XVI wieku doświadczył objawienia Matki Jezusa, która ujawniła mu coś zadziwiającego. Zacznijmy jednak od początku. Giulio Mancinelli był włoskim jezuitą, który doświadczał objawień i wizji. W czasie jednego z objawień Maryja zapytała duchownego wprost, dlaczego podczas gdy się do niej zwraca, nie używa tak ważnego jej określenia jak Królowa Polski. To zadziwiło duchownego, który dotąd w żaden sposób nie był związany z Polską ani Polakami. To tak bardzo zdziwiło jezuitę, że postanowił zgłębić swoją wiedzę na temat tego kraju i pojechać do niego. Włoski duchowny wyjechał do Krakowa na grób świętego Stanisława i tam przeżył kolejne objawienie. Znowu zobaczył Matkę Jezusa, która potwierdziła z całą pewnością, że jest królową Polski, jednak dodała tym razem coś jeszcze. Wyznała, że niezbędne dla dobra Polski jest, by ten kraj został jej poświęcony. To objawienie w Krakowie miało miejsce w XVI wieku i faktycznie poświęcenie Polski Maryi miało miejsce w następnym stuleciu, kiedy podczas wydarzenia zwanego jako śluby lwowskie, kiedy to w 1656 roku król Jan II Kazimierz Waza oddał Polskę pod opiekę Maryi, która nosiła tytuł Królowa Korony Polskiej. Jednak niestety ze słowami Maryi na temat Polski związanych jest też trochę mrocznych przepowiedni. Otóż choć Matka Jezusa nazwała się Królową Polski, to choć jest to duże wywyższenie, to jednocześnie też duże pokłady zaufania, które niestety możemy utracić. Bo choć zgodnie z objawieniem włoskiemu duchownemu z XVI wieku Maryja chciałaby nazywać ją Królową Polski, to w XX wieku okazało się, że niekoniecznie wszystkie wyższe istoty mają tak dobre zdanie o Polsce. Na przykład Bóg, który według tej przepowiedni jest gotów szybko zniszczyć Polskę. Świadczą o tym mistyczne doświadczenia znanej polskiej mistyczki świętej Faustyny, która, jak twierdziła, została sekretarką Jezusa na jego zlecenie. Faustyna często widywała Jezusa, a co więcej, nawet kiedyś go miała namalować na jego własną prośbę. Dzięki Bożej łasce Faustyna posiadała też nadprzyrodzone zdolności, jak bilokację, czytanie z dusz, ludzi czy jasnowidzenie. W 1936 roku Faustyna miała natomiast duchowy kontakt z Maryją, który może niestety świadczyć, że samo wystawiennictwo Matki Jezusa za Polskę może nie wystarczyć, byśmy przetrwali. Sami posłuchajcie, jak polska mistyczka Faustyna opisała spotkanie z Maryją. Wieczorem ujrzałam Matkę Bożą z obnażoną piersią i zatkniętym mieczem, rzewnymi łzami płaczącą i zasłaniała nas przed karą Bożą. Bóg chce nas dotknąć wielką karą, ale nie może, bo nas zasłania Matka Boża. Lęk wielki przeszedł przez moją duszę, modlę się nieustannie za Polskę, drogą mi Polskę, która jest tak mało wdzięczna Matce Bożej. Gdyby nie Matka Boża, na mało by się przydały nasze zabiegi. Pomnożyłam swoje wysiłki modlitw i ofiar za drogą ojczyznę.
Ale widzę, że jestem kroplą wobec fali zła. Jakże kropla może powstrzymać falę? O tak, sama z siebie kropla jest niczym, ale z Tobą, Jezu, śmiało stawię czoło całej fali zła i nawet piekłu całemu. Twoja wszechmoc wszystko może. Z tej przepowiedni możemy więc zrozumieć, że tylko Matka Boska chroni Polskę przed Bożym gniewem. Maryja z całych sił chroni Polskę, choć ta jest jej mało wdzięczna. Co ona dla tego kraju robi? Niestety, choć w widzeniach Faustyny Polska jest pokazywana jako kraj wywyższony, to wiele widzeń polskiej mistyczki świadczy, że Polska musi być cały czas na baczności, bo gniew Boga może w każdej chwili zostać na nią wylany. Inne widzenie mistyczne Faustyny ujawnia na przykład: często się modlę za Polskę, ale widzę wielkie zagniewanie Boże na nią, iż jest niewdzięczna. Całą duszę wytężam, aby ją bronić. Nieustannie przypominam Bogu Jego obietnicę miłosierdzia. Kiedy widzę Jego zagniewanie, rzucam się z ufnością w przepaść miłosierdzia i w nim zanurzam całą Polskę, a w ten czas nie może użyć swej sprawiedliwości. Ojczyzno moja, ile Ty mnie kosztujesz? Nie ma dnia, w którym bym się nie modliła za Ciebie. Tu znowu słyszymy, że to Faustyna wstawia się za Polskę u Boga, który to jest na ten kraj bardzo silnie zagniewany. Zarówno Maryja, jak i Faustyna bronią Polski, ale Bóg jest na nią bardzo zły. Wszystko przez to, że Polska jest niewdzięczna. I tu możemy zrozumieć, jaki jest klucz do tego, by przepowiednie o wywyższonej Polsce się spełniły. Chodzi o wdzięczność. Jeśli Polacy będą wdzięczni za to, co mają i to, jak wygląda ich życie, to Polska w przyszłości zgodnie z przepowiedniami będzie mocarstwem i będzie krajem, który będzie ustanawiał prawa na świecie. Niestety, jeśli jednak niewdzięczność Polaków będzie narastać, to jest szansa, że Maryja niestety nie zdoła nas uchronić przed gniewem Bożym. Co więcej, jest jeszcze jedno objawienie Faustyny, według którego jedno z dużych miast w Polsce miałoby zostać zniszczone. Nie wiadomo które, ale być może być to Kraków, Wrocław, a może Gdańsk. I to właśnie miasto miałoby zostać zniszczone przez Boga. Posłuchajcie, jak opisała to objawienie Faustyna. Pewnego dnia powiedział mi Jezus, że spuści karę na jedno miasto, które jest najpiękniejsze w ojczyźnie naszej. Kara ta miała być taka, jaką Bóg ukarał Sodomę i Gomorę. Widziałam wielkie zagniewanie Boże i dreszcz napełnił i przeszył me serce. Milczeniem modliłam się. Po chwili powiedział mi Jezus: Dziecię moje, łącz się ściśle w czasie ofiary ze mną i ofiaruj Ojcu Niebieskiemu me katusze na krzyżu na przebłaganie za grzechy miasta tego. Powtarzaj to bez przestanku przez całą mszę świętą. Czyń to przez 7 dni. Siódmego dnia ujrzałam Jezusa w obłoku jasnym i zaczęłam prosić, ażeby Jezus spojrzał na miasto i na kraj nasz cały. Jezus spojrzał się łaskawie. Kiedy spostrzegłam życzliwość Jezusa, zaczęłam Go błagać o błogosławieństwo. Wtem rzekł Jezus: dla Ciebie błogosławię krajowi całemu. I uczynił duży znak krzyża ręką nad ojczyzną naszą. Radość wielka napełniła duszę moją, widząc dobroć Boga.
W 1990 roku miały miejsce wydarzenia, które do dzisiejszego dnia wywołują wiele emocji, zwłaszcza wśród osób wierzących. Dotyczą one ubogiego rolnika Stefana Gwiazdy z miejscowości Gadomskie, który zauważył na łące starszą i przygnębioną kobietę, która poprosiła mężczyznę o jedzenie. Rolnik wręczył jej chleb, a dosłownie sekundę później staruszka rozpłynęła się w powietrzu. To był początek niezwykłych wydarzeń w życiu Stefana Gwiazdy. Kolejne niezwykłe zdarzenie miało miejsce, gdy rolnik ujrzał małą dziewczynkę, która wskazała mu miejsce, gdzie Maryja odcisnęła swoje stopy. Dziewczyna wyznała mu, że każdy, kto odda pokłon w tym miejscu, otrzyma cudowne łaski. Ludzie przez długi czas nie wierzyli w historię, jakie opowiadał im Stefan Gwiazda, aż do czasu, gdy publicznie wydarzyło się coś niesamowitego. 2 lipca 1995 roku podczas wspólnej modlitwy z rąk rolnika zaczęła cieknąć krew i wtedy właśnie uzyskał stygmaty, czyli rany, które otrzymał Jezus w dniu swojej śmierci. Stygmaty otrzymują podobno tylko wyjątkowe osoby i niezwykłe w oczach Boga. Stefan Gwiazda od tego czasu stał się bardzo rozpoznawalnym człowiekiem i twierdził, że otrzymuje wizję od samej Maryi. Rolnik polecał ludziom szybką przemianę, bo jak miała mu wyznać Matka Jezusa, ludzie lecą do piekła jak płatki śniegu. Maryja miała czynić znaki swojej obecności. Ślady stóp pojawiały się coraz częściej, a na trawie ukazywały się kształty przypominające krzyże. Matka Jezusa poprosiła o zbudowanie dla niej małego domku na łące, gdzie po raz pierwszy się ukazała. I spełniono jej prośbę. Zbudowano tam małą kapliczkę, do której przybywali ludzie z całej Polski, by móc na własne oczy zobaczyć miejsce objawień. Wiele osób wpisywało się tam do specjalnego dzienniczka, opisując swoje przeżycia z tego miejsca i niezwykłe zjawiska, których doświadczali. Niektórzy pisali o nagłym nawróceniu, inni o uzdrowieniach. Było wiele niesamowitych doświadczeń. Pielgrzymi coraz częściej widzieli cuda. Ujrzano na przykład postać Maryi, która lśniła blaskiem i coraz więcej osób twierdziło, że nad domem rolnika widać co jakiś czas potężne światła. Stefanowi Gwieździe Maryja miała także polecić stworzenie mistycznego obrazu, który miał zostać stworzony według jej poleceń i przebywać w jej siedzibie, która została tu zbudowana. Ten obraz został nawet poświęcony przez Jana Pawła II w 1995 roku. Wielu księży dość mocno odcinało się od tych objawień. Nawet sam Kościół do dziś ich nie uznał. Jednak z czasem niektórzy z duchownych zaczęli przekonywać się do tych objawień, a nawet pomóc, by miejsce objawień stało się bardziej bogate, królewskie.
I potężna.
Księża wraz z rolnikiem połączyli siły, by w pobliżu kaplicy powstał klasztor Miłosierdzia Bożego. Maryja w czasie objawień ostrzegała ludzi przed wielką karą, która ukaże się na ziemi. Coś się wydarzy, co odbierze życie miliardom.
Będzie się to wiązało z ziemią i oceanem. Nie będzie to trwało zbyt długo, ale wystarczy, by stracić tak wielu. Maryja miała mu także powiedzieć o pewnym tajemniczym człowieku, który pojawi się w naszym kraju. Człowieku znanym na całym świecie. Będzie to ktoś potężny. Nie wiadomo, kim będzie, ale jego moc będzie ogromna, a jego natura do końca pozostanie nieznana. Czy będzie to sam Antychryst? Maryja powiedziała mu jednak, że zła można uniknąć. Według słów Matki Jezusa należy przestać obrażać Boga, przestrzegać przykazań, a także stosować post w środy i w piątki oraz pokutować za grzechy Polski, ale i całego świata. Ważne jest także odmawianie różańca. Ostatecznie jednak Maryja powiedziała, że to Polska wyjdzie z tego najsilniejsza. To z Polski wyjdzie najwięcej dobra i nasz kraj stanie się znany na cały świat. Będzie pomagać i wspierać innych. Będziemy światłem, które błyszczy nad innymi. To my doprowadzimy świat do Boga.
Polskie gwiazdy, które są poważnie chore. Link do filmiku na ten temat w opisie.